Zapraszam Państwa serdecznie na największe w Polsce wydarzenie poświęcone zakupom zielonej energii elektrycznej. To już czwarta cykliczna konferencja organizowana przez Resource Poland Hub poświęcona zakupom zielonej energii. W tym roku mamy dla Państwa wiele nowości. Pierwsza z nich to przeniesienie konferencji z Warszawy do Centrum Przemysłowego Polski, czyli do Katowic. Przestajemy patrzeć tylko lokalnie na polski rynek. Konferencja będzie organizowana również dla rynku Europy Środkowo-Wschodniej, Czech, Słowacji i Ukrainy. Będziemy rozmawiać o zielonej energii, o kontraktach Power Purchase Agreement, będziemy rozmawiać o tym, jak najlepiej raportować E S G, będziemy rozmawiać również o zmianach, które miały miejsce w polskim prawie, czyli na przykład o linii bezpośredniej. Jak co roku odbiorcy będą mogli spotkać wytwórców, będą mogli porozmawiać z nimi o możliwości kontraktacji zielonej energii. Bardzo dużo będziemy rozmawiać o zielonej energii dla samorządów. Chcieliśmy również serdecznie podziękować za objęcie patronatem naszej konferencji miastu Katowice, które bardzo aktywnie działa w temacie zielonej energii.